Buty są, pasek jest, kask też jest.
Bob budowniczy, damy radę! Bob budowniczy, radę da! Spychacz, koparka, ciężarówka i dźwig. Leo i Marta, dołącz i ty. Zabawa trwa, gdy robią coś. Pracując razem, drużyna i Bob. Tak! Bob budowniczy, damy radę! Bob budowniczy, radę da! Bob budowniczy, damy radę! Bob budowniczy, radę da!
Myślicie, że jest dobrze? To zobaczcie jeszcze to!
Jest do zrobienia tyle, goni czas. Do budowania znów ktoś wzywa nas. Bob i drużyna starają już się. Razem pracują przez cały dzień. Bob budowniczy, damy radę! Bob budowniczy, radę da!
Teraz, drużyno, bierzmy się do pracy!
Tak, damy radę!
Nareszcie będę mogła mieszać!
Możesz na mnie polegać, Bob.
To była dobra robota! Właśnie wpadłam na doskonały pomysł!
Czas już na siłę wieży!
Damy radę? Czas zakończyć tę pracę.
Damy radę w każdej sytuacji. Teraz na nas czas.
Wykopiemy?
Tak!
Zbudujemy?
Tak!
Naprawimy?
Tak! Bob budowniczy, damy radę! Bob budowniczy, radę da! Bob budowniczy, damy radę! Bob budowniczy, tak! Tak, damy radę! Budowniczy, damy radę! Bob budowniczy, tak, damy radę!
To kto wygra w finale, prawda, Bob?
Nie do końca, Leo. Pokażę ci, jak się układa cegły.
O, świetnie, super!
Najpierw nabieramy zaprawę na kielnię i rozprowadzamy równomiernie na murze. A Leo!
Dostałem wiadomość, że nasi już prowadzą! Woohoo!